Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku Smart Kontrakty, drugi odcinek, wyemitujemy swoją kryptowalutę w oparciu o Ethereum. Jak chcecie, to możecie zadawać pytania w sekcji czatu na YouTubie. Mamy jakieś 15-20 minut, więc myślę, że spokojnie nam wystarczy. Pierwsze, co należy zrobić, żeby wyemitować swoją kryptowalutę, to ściągnąć klienta Ethereum. Wchodzimy na stronę ethereum.org i mamy tutaj download Ethereum Wallet dla Windowsa czy dla jakiegoś innego systemu operacyjnego, którego używacie. I musimy go ściągnąć, zainstalować i wtedy pojawi nam się taki oto portfel. I teraz bardzo ważne jest to, że musimy poczekać na połączenie z odpowiednią ilością komputerów w sieci i on będzie zaciągał nam całą historię transakcyjną, więc musimy ściągnąć te 3, prawie 4 miliony bloków, które były do tej pory wykopane. I to trochę trwa niestety, ale jak już mamy aktualną wersję tego portfela, to możemy już wykonywać kontrakty, które tutaj mamy zaznaczone. Więc wchodzimy w kontrakty i klikamy Deploy New Contract, gdzie będziemy emitować kryptowalutę. I teraz, jako że w dzisiejszym odcinku będziemy emitować najprostszą z możliwych kryptowalut, to potrzebujemy jej kod źródłowy. Tutaj mamy kod smart kontraktu, który będziemy wykonywać i taki kod możemy znaleźć na stronie internetowej ethereum.org i de facto pierwszą z funkcji, którą Ethereum na ethereum.org znajdziemy, to jest issue your token. Czyli wchodzimy tutaj i mamy, zobaczcie, od razu kod na token w standardzie ERC20, czyli w sumie najbardziej popularny standard tokenów. Możemy ten kod, jeżeli umiemy czytać kod, możemy go przeczytać, zobaczyć, jak działa. Tak czy inaczej musimy go po prostu skopiować i wkleić do MyEtherWallet tutaj, w tym miejscu. Kiedy go wkleimy, przeczyta nam EtherWallet nam go przeczyta, popatrzy, jakie zmienne tutaj w tym smart kontrakcie występują i my wybieramy zmienną MyToken. I teraz pierwsze, co musimy wpisać, to My Initial Supply. Jako że dzisiaj emituję kryptowalutę, którą wylicytował na live Martinus, to wpisuję taką ilość, jaką on chciał. Więc on chciał 21 milionów i wpisujemy nazwę tego tokena. I teraz ta nazwa to będzie Cinolcoin.
Decimal unit to jest ilość miejsc po przecinku, do której jest podzielna ta kryptowaluta. Więc tak jak Bitcoin jest podzielny do ósmego miejsca po przecinku, BentynCoiny są podzielne do czwartego miejsca po przecinku, tak wasza waluta może być podzielna nawet, nie wiem, do 30 miejsca po przecinku, jak wam tam chce, jak zasadniczo jak chcecie. I w tym przypadku Cinol chciał kopię Bitcoina, czyli to będzie ósme miejsce po przecinku. I teraz bardzo ważna rzecz, o której musicie pamiętać. Mianowicie, jeżeli do ósmego miejsca po przecinku jest podzielna ta kryptowaluta, to tutaj musimy dopisać tyle zer, do ilu jest podzielne, czyli jeszcze dodatkowo musimy dopisać 8 zer przy initial supply, po tym 8 zerze będzie postawiony przecinek, więc dopisujemy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skrót to będzie, w tym przypadku będzie CIN. I de facto wpisaliśmy już wszystko. Teraz bardzo ważne jest to, że musimy mieć na tym koncie tego portfela, musimy mieć już jakieś etery, ponieważ eterami będziemy płacić za wykonanie tego smart kontraktu, więc żeby wyemitować kryptowalutę, musimy zapłacić opłatę transakcyjną, którą zapłacimy w eterach. I teraz mamy suwak, który nam pozwala regulować tą opłatę, jako że ja chcę, żeby to było trochę szybciej, no to a nie czasami Ethereum się krztusi, no to ja dodam trochę tej opłaty, żeby ten kontrakt był szybciej przetworzony przez sieć. Zobaczymy, czy wszystko mamy, czy się zgadza ilość zer. 3, 6, 8. Zgadza się, 21 milionów. Cinol coin do ósmego miejsca po przecinku, skrót CIN. I teraz klikamy deploy. I de facto generujemy teraz transakcję, która będzie miała miejsce na blockchainie Ethereum. I wygeneruje nam smart contract, który wyemituje nam tyle tokenów, ile my żeśmy poprosili, chcemy wyemitować. Wpisujemy hasło, które wcześniej było ustawione przez nas na portfelu. Chyba że ktoś nie ma hasła. Klikamy Send Transaction i de facto wszystko się już wykonało. Teraz możemy tutaj poniżej zobaczyć, że ten kontrakt właśnie został wysłany, generuje ten kontrakt i musimy poczekać na 12 potwierdzeń od sieci Ethereum. Jak otrzymamy te 12 potwierdzeń, to pojawi nam się na stanie tutaj w kontrakcie, pojawi nam się ten Cinol Coin i będzie go można wysłać sobie na jakikolwiek inny kontrakt, na jakikolwiek inny adres.
Dla przykładu tutaj mam wyemitowany inny token Rogala Mark i przelałem je na konto osoby, która je, że tak powiem, u mnie zamówiła. Mamy już dwa potwierdzenia z sieci, więc Cinolcoin już zasadniczo powstał. Tylko teraz trzeba poczekać na potwierdzenia z sieci. Później po prostu wykonujemy prosty przelew, send, klikamy. To trzeba wejść w kontrakty, ten kontrakt i jakbyśmy chcieli je wysłać, to musimy jeszcze poczekać niestety, aż one nam się zbiorą, te potwierdzenia. W każdym razie pytanie, czy są od Was jakieś pytania, bo to zawsze, zawsze. Cześć, cześć, uszanowanko, uszanowanko, czekajcie, włączymy. Wypuszczę, że tak powiem, ten wydziel okna czatu. I teraz gdzie przechowywać te tokeny? Bo te tokeny, które wygenerujemy teraz, one będą wysyłane na inne adresy Ethereum. Czyli jak macie konto Ethereum, to na każdym koncie Ethereum można je przechowywać. Z tym, że możecie je wysłać sobie na Jaxa, na Ethereum. One tam będą, ale Jaxx wam nie będzie ich pokazywał, ponieważ Jaxx nie obsługuje jeszcze tokenów wyemitowanych w tym standardzie. Taką aplikacją, która na to pozwala w bardzo łatwy sposób, jest aplikacja imToken. Jest to swoją drogą chińska aplikacja, no ale spełnia swoją funkcję bardzo dobrze. Możecie ją ściągnąć na iPhone'a bądź na Androida. I teraz w wersji dla Androida de facto dodawanie tych tokenów jest bardzo proste. Instalujemy portfel, robimy backup mnemonika, czyli tych 12 słów, z których generowane są klucze i dostajemy numer konta i na ten numer konta wysyłamy te tokeny, które wyemitowaliśmy, a następnie, kiedy już dostaniemy z sieci potwierdzenie transakcji, klikamy guzik plusa tutaj w kółeczku, który jest i pojawi nam się na samym końcu listy możliwość dodania tych kryptowalut, tak jak tutaj na tej grafice. I możemy tam przechowywać każdy token wyemitowany w standardzie ERC20, tak jak ten, który mamy tutaj wyemitowany. Możemy to również zrobić. Dobra, widzę, że pytania nie dotyczą tematu. Dobra, słuchajcie, do tamtych pytań ewentualnie wrócimy w przyszłości. Również takim portfelem, który jest bardziej znany w społeczności, jest MyEtherWallet i taki portfel możemy sobie bardzo łatwo wygenerować. Wpisujemy jakieś hasło, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kreujemy o 5, 6, 7, 8, 9, musi być minimum 9 znaków. Generujemy portfel, otrzymujemy klucz prywatny w postaci pliku, w którym jest to zapisane, jest to plik JSON.
Klikamy Understand, tutaj mamy klucz prywatny, który możemy później skopiować sobie i w zakładce Send Ether i Token możemy ten klucz prywatny po prostu wkleić i wejść na to konto, które sobie teraz wyemitowaliśmy, wygenerowaliśmy i teraz nasz aktualny stan konta to jest 0, stan konta w różnych tokenach to też 0, bo to jest nowe wygenerowane konto, ale jeżeli chcielibyśmy zobaczyć na tym koncie nasz customowy token, nasz token, który my wyemitowaliśmy, to musimy kliknąć guzik Add Custom Token. I kiedy go klikniemy, on nas poprosi o adres smart kontraktu, który wyemitował ten token i ten adres znajdziemy w tym miejscu. I to jest smart contract, który wyemitował ten token. Kopiujemy go, wklejamy do adresu, wpisujemy symbol, w tym przypadku to jest CIN, decimal to jest 8, klikamy save i dodał nam się Cinol Coin do naszego konta. I w tym momencie portfel MyEtherWallet zaciągnie z blockchaina informację, czy mamy jakiekolwiek Cinol Coiny u siebie na koncie. No jeżeli nie mamy, to będzie pokazane 0, jeżeli mamy jakąkolwiek ilość, to będzie pokazane, że mamy właśnie taki token. Bardzo przydatną stroną jest strona Ethplorer, to jest przeglądarka do tokenów. Jak tutaj wpiszemy adres naszego smart kontraktu, to wyświetli nam się zasadniczo wszystkie informacje, które potrzebujemy wiedzieć. Na przykład jeżeli chcemy wiedzieć więcej informacji na temat tego, na temat Bentyn coinów, czy na temat jakichkolwiek innych coinów wyemitowanych na Ethereum, to wpisujemy tu adres smart kontraktu, który je wyemitował i będziemy mieli podane takie podstawowe informacje. Z tym, że tutaj jeszcze musimy poczekać na 12 potwierdzeń z sieci. Niestety jeszcze ich nie mamy, żeby widzieć wszystko. O, już powinno być, bo widzę, że nam się wyemitowało. Czekajcie. Odświeżymy. Może teraz nam się powinno to pojawić. Dobra, to jest adres kreatora smart kontraktu. To będzie adres, z którego ja stworzyłem ten smart contract. I tutaj widzę, że jeszcze nam się nie pojawiło. Niestety, no słuchajcie, czasem to trwa w tej sieci Ethereum. W każdym razie, jak chcemy wysłać te tokeny komuś na konto, to klikamy Transfer Ether i Tokens na tym naszym koncie. Wpisujemy tutaj numer konta, na który chcemy wysłać te tokeny. I w przypadku Cinolcoina. To będzie adres, który ja mam tutaj spisany. Momencik, sobie muszę go skopiować i wysłać do siebie. Więc na ten adres zostaną wysłane, który tutaj podamy za chwilę, będą wysłane Cinolcoiny. Send. Poszło. I teraz tak. Czy mam jakieś pytania? A czy wstawiam Cinolcoiny na giełdę? Tak, zaraz Wam pokażę, jak wstawić Cinolcoiny na giełdę. Oczywiście ja nie mogę wstawić żadnej oferty sprzedaży, ponieważ to Cinol będzie właścicielem tych wszystkich coinów. Czy tworzenie kryptowalut w ten sposób nie powinno znacząco wpłynąć na cenę ETH? Właśnie, Marku, widzisz, w mojej opinii cała ta cena właśnie Ethereum bierze się z tego, że żeby kupić takie tokeny na giełdzie czy przez smart contract, trzeba kupić etery, więc to jest jakby samo napędzająca się bańka spekulacyjna, można powiedzieć, więc słuchajcie, tak to niestety wygląda, że trzymamy, że no niestety, żeby kupić te tokeny, trzeba kupić etery, więc to jest samo napędzający się popyt. I teraz na ten adres podany mi przez Cinola ja wysyłam całość Cinolcoinów, czyli 21 milionów. Klikam tutaj Send Everything, zaznaczam Cinolcoin i wysyłam, ustawiam opłatę transakcyjną i klikam Send i te wszystkie tokeny trafią do niego na konto. Wpisuję hasło, send i poszło. Więc za chwilę Cinol będzie właścicielem wszystkich Cinolcoinów. Znowu czekamy na potwierdzenia i Cinol za chwilę zobaczy je u siebie na portfelu. Więc tak długo, bo w momencie takiej emisji ten token nie ma żadnej wartości. Teraz za ile Cinol je sprzeda, za taką będą miały wartość. I teraz, żeby je sprzedać, może skorzystać na przykład z giełdy EtherDelta, która jest giełdą smart kontraktową, która de facto obsługuje każdy możliwy token. Więc kopiujemy adres kontraktu, który wyemitował te tokeny. Wchodzimy na EtherDelta i teraz w EtherDelcie wystarczy w adresie, w tym miejscu dokładnie, po tym hashtagu, wpisać, wkopiować adres tego smart kontraktu, który wyemitował te Cinolcoiny. Tu w tym przypadku wkleję jego adres, klikam Enter i otworzy nam się giełda od razu do Cinolcoinów. No, ta giełda jest dość toporna, trzeba na nią trochę poczekać, aż ona się zaktualizuje. Teraz bierze dane z blockchaina, więc to trochę trwa. I tak jak widzicie, mamy notowanie Cinolcoina do ETH.
Na razie nie mamy tutaj żadnych ofert skupu i sprzedaży, ale każdy posiadacz będzie mógł je wystawić na sprzedaż bądź kupić, jak Cinol będzie chciał je tu wrzucić. Jak chcecie się dowiedzieć więcej, jak je tam wrzucić, to macie filmik poprzedni, Smart Contracty 1 i tam jest opisane, jak kupić i sprzedać BentynCoiny i dokładnie tak samo wygląda to w przypadku Cinol Coinów, jak Bentyn Coinów. Jeśli chodzi o DasCoiny, no to mam je wszystkie, wyemitowałem 8,5 miliarda. Jak ktoś z Was chce, to niech do mnie pisze, to ja Wam wyślę kilka milionów, jakby ktoś chciał. DasCoin się opiernicza, jakoś nie mogą, wszyscy się nie mogą doczekać, to stwierdziłem, że ja je wyemituję tak na szybko. To taki dowcip, trochę trolling. W każdym razie, słuchajcie, więc emitowanie swojej kryptowaluty, tak jak widzicie, jest banalnie proste. De facto trzeba znać kroki, którymi trzeba postępować. Nie trzeba być tutaj wielkim programistą, wystarczy tutaj umiejętność kopiuj wklej już w tym momencie. Oczywiście to będzie jeszcze prostsze w przyszłości na pewno, ale to o co bym chciał Was prosić, mianowicie ci z Was, którzy wyemitują swoją kryptowalutę, mogą pod tym filmikiem na YouTubie w komentarzach napisać dokładnie opis tej kryptowaluty, czyli napiszcie swojej kryptowaluty, jeżeli chcecie. Jakby zróbmy w tych komentarzach na dole pod tym filmem, zróbmy taką tablicę ogłoszeń waszych tokenów. Czyli wpiszcie tam nazwę tokenu, skrót tego tokenu, jaki jest initial supply, czyli ile ich jest w obiegu, skrót i jak podzielność do którego miejsca po przecinku, czyli tak zwany decimal. Napiszcie krótki opis, jaki macie pomysł na ten token, jaki macie pomysł nadania mu wartości, bądź może chcecie coś sfinansować w ten sposób, ciekawy projekt. Może jakiś twórca internetowy wpadnie na ten filmik i będzie chciał wyemitować swoją kryptowalutę. Jakby wrzućcie tam taki opis, możecie tam wrzucić również link do swojej Etherdelty, wrzucając tutaj swój adres smart kontraktu i wrzucić tam kilka ofert sprzedaży. Słuchajcie, może zawsze się znajdzie ktoś, kto wam uwierzy, kto stwierdzi, że faktycznie macie dobry pomysł i kupi te tokeny, więc wiecie, rynek niech zweryfikuje, czy te tokeny wasze będą miały jakąkolwiek wartość. Więc pamiętajcie, wszystko jest banalnie proste. W komentarzach na dole możecie wrzucać informacje o swoich coinach. Ja podejrzewam, że może to być ciekawe miejsce do zaglądania, może ktoś ciekawy tam swoją kryptowalutę wyemituje. Zresztą ja jestem przekonany, że pewnego dnia wszyscy, tak jak mają konto na Instagramie czy na Facebooku, tak każdy będzie miał swój token, który będzie rozdawał, sprzedawał, czy chciał finansować jakieś swoje działanie.
Dobra, dzięki wielkie Wam serdecznie za ten odcinek dzisiejszy. Jakbyście mieli pytania, to też piszcie w komentarzach na dole. Ja postaram się na nie odpowiadać. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku o smart kontraktach, który będzie pewnie odpowiedzią na jakieś Wasze pytania, bo może ich się nazbierać trochę. Dzięki wielkie i miłego dnia. Cześć.